Nauka to podróż pełna odkryć, to odkrywanie sekretów wszechświata, które czekają na nas w najdalszych zakątkach kosmosu. Niektóre sekrety jednak uparcie skrywają się przed nami, pozostając tajemnicą przez wieki. Te nierozwiązane zagadki fascynują nas, przypominając nam, że nasz wszechświat jest pełen cudów i nieskończonych możliwości. Pociąga nas to, co nieznane, to, co kryje się za horyzontem. Pragniemy wyjaśnień dla rzeczy, których nie rozumiemy, dla zagadek, które nas intrygują. Tajemnice takie jak ciemna materia czy Trójkąt Bermudzki rozpalają naszą wyobraźnię, inspirując do dalszych badań. Sprawiają, że kwestionujemy to, co, jak nam się wydaje, wiemy, zmuszając nas do myślenia poza utartymi schematami. Te enigmy napędzają badania naukowe, skłaniając nas do opracowywania nowych technologii i teorii, które mogą zmienić nasze rozumienie świata. Zmuszają nas do odmiennego myślenia o otaczającym nas świecie, do poszukiwania nowych perspektyw. Ostatecznie przypominają nam o potędze i pięknie świata przyrody, który wciąż ma przed nami wiele tajemnic do odkrycia. Jedną z największych zagadek współczesnej nauki jest ciemna materia, tajemnicza substancja, której nie możemy bezpośrednio zobaczyć. Wyobraźcie sobie, coś tam jest, coś, czego nie widzimy, ale wiemy, że istnieje. To coś stanowi znaczną część wszechświata. Ale co to jest? Naukowcy zaobserwowali jej efekty w różnych zjawiskach kosmicznych. Galaktyki wirują szybciej niż powinny, co sugeruje obecność dodatkowej masy. Sposób, w jaki światło zakrzywia się wokół pewnych obiektów, sugeruje obecność ukrytej masy, której nie możemy zobaczyć. Ta ukryta masa, czymkolwiek by nie była, to właśnie ciemna materia. Istnieje oczywiście wiele teorii na ten temat. Niektórzy naukowcy uważają, że ciemna materia składa się z egzotycznych cząstek, które są trudne do wykrycia. Te cząstki nie oddziałują ze światłem, przez co są dla nas niewidoczne, ale ich obecność jest odczuwalna. Inni proponują modyfikację naszego rozumienia grawitacji, aby wyjaśnić te zjawiska. Trójkąt Bermudzki to zupełnie inna historia, pełna tajemnic i niewyjaśnionych zjawisk. Ten obszar na północnym Atlantyku od dawna kojarzony jest z dziwnymi wydarzeniami, które budzą grozę i fascynację. Znikały tam statki i samoloty.
Instrumenty wariowały, a piloci tracili kontrolę nad swoimi maszynami. Historie o niewyjaśnionych wydarzeniach krążą po dziś dzień, przekazywane z pokolenia na pokolenie. Czy jest w nich ziarno prawdy? Czy to tylko mity i legendy? Niektórzy twierdzą, że zaginięcia to po prostu wypadki morskie wynikające z trudnych warunków na morzu. Inni wskazują na niezwykłe pola magnetyczne lub fale wyjątkowe, które mogą wpływać na nawigację. Jeszcze inni obwiniają błędy ludzkie lub piractwo, które było powszechne w tych wodach. Pomimo licznych badań, Trójkąt Bermudzki pozostaje zagadką, której nie udało się rozwikłać. Nie ma jednoznacznego wyjaśnienia dla zgłoszonych wydarzeń, co tylko dodaje tajemniczości temu miejscu. Ten brak dowodów nie powstrzymał jednak spekulacji i teorii spiskowych. Trójkąt Bermudzki wciąż rozpala wyobraźnię opinii publicznej, inspirując książki, filmy i dokumenty. Nieprzemijająca siła tajemnicy. Nierozwiązane zagadki, czy to naukowe, czy anegdotyczne, mają nad nami wielką władzę. Przypominają nam, że nie znamy wszystkich odpowiedzi. To uświadomienie może być zarówno pokorne, jak i ekscytujące. Tajemnice takie jak ciemna materia i Trójkąt Bermudzki napędzają postęp naukowy. Zmuszają nas do zadawania trudnych pytań i poszukiwania nowej wiedzy. Inspirują nas do zgłębiania nieznanego z ciekawością i rygorem. Co więcej, te tajemnice rozpalają naszą wyobraźnię. Przypominają nam o ogromie i złożoności wszechświata. Zachęcają nas do krytycznego myślenia, kwestionowania i zadawania pytań. Wyprawa trwa, poszukiwanie odpowiedzi trwa. Naukowcy na całym świecie niestrudzenie pracują nad zrozumieniem ciemnej materii. Badacze wciąż badają tajemnice Trójkąta Bermudzkiego. Dążenie do wiedzy jest procesem ciągłym, to podróż bez ostatecznego celu. Każda odpowiedź prowadzi do nowych pytań. Każde odkrycie otwiera nowe możliwości eksploracji. Na tym polega piękno nauki. Akceptuje niepewność, czerpie z ciekawości i przypomina nam, że najważniejsze to nigdy nie przestawać pytać. Wszechświat jest pełen cudów czekających na odkrycie.